Sewilli, który prowadzi. I tu też ciekawostka. Dano wszystkim, znaczy, którzy wchodzili do katedry, dostawali modlitewniki i cóż się okazuje, że modlitwa wśród tych rozważań przy każdej stacji, modlitwa była według Jana Pawła II. Także to kolejny taki ślad, no akurat w tym konkretnym kraju, myślę, że to już w innych krajach podobnie, ale że ja się tak zawzięłam na Hiszpanię, to mogę powiedzieć o tym, o tych śladach w Hiszpanii. To jest coś takiego, co też może słabo widać. Z lewej strony jest taki arras świętego Krzysztofa, patrona podróżników, a z prawej strony no trochę słabo widać, bo to jest jakby góra grobowca Kolumba, bo Kolumb jest pochowany, Krzysztof zresztą, jego grobowiec znajduje się właśnie w katedrze sewillijskiej. Tak jak ta droga krzyżowa się miała zacząć, to jeszcze, czy już się skończyła może, to ja robiłam właśnie takie zdjęcia, to było ciemno, to ten mój aparat tam nie chwytał najlepiej, no ale chciałam to jako ciekawostkę pokazać. Tu jest, te poszczególne stacje były właśnie symbolicznie, aby duża ilość, a było, według mnie to było, nie wiem, ponad może i 2000 ludzi obecnych w katedrze, a może jeszcze więcej, podobnie jak przy poświęceniu pomnika Jana Pawła II, no, rok wcześniej. To było specjalnie tak zrobione, żeby ci, którzy prowadzą, czyli też niektóre bractwa, żeby mogły się swobodnie przemieszczać. I bardzo było też dużo mediów. Trzeba powiedzieć, że to na zewnątrz też ludzie, którzy nie mogli wejść do środka, mieli możliwość na telebimie obserwowania Wielkiej Drogi Krzyżowej. I teraz taka ciekawostka, bo po Drodze Krzyżowej była sprawowana msza święta w tej samej parafii, w której ja mówiłam, że była Matka Boża, no tam 10 dni wcześniej. I też tutaj nie widać, bo tu jest taki przyniesiony Pan Jezus leżący na krzyżu, który tutaj leży. Teraz już przyszło bractwo i nie wiem, czy widzicie, panowie niosą na ramionach krzyż, na specjalnym stelażu krzyż z Panem Jezusem. I tu jest pokazane już właśnie, oni nie widać tych ludzi, którzy niosą, ale w każdym razie się zbliżają do wyjścia z tego kościoła Sagrario i za chwilę wyjdą na ulicę i pójdą w cichości do swojej parafii. Tutaj śpiewano pieśń, no tak wzruszającą, myślę, że to było coś podobnego jak śpiewa się Wielki Piątek, czwartek, kiedy jest zanoszony Pan Jezus do, ktoś tu jest, pamięta tę melodię, jak, może mi przypomni?
No zaraz muszę coś Dobranoc, słowo śpiewa.
Dobra, no coś takiego, nie? I to było no coś, bo takie śpiewały głosy jakieś takie piękne, tajemnicze, on tak po cichu szedł, tylko było właśnie było słychać, jak oni idą, bo takimi małymi krokami tak szli, tak trochę, to było coś niesamowitego. Tu z bliska jest głowa Chrystusa, tego właśnie wynoszonego. I teraz co? Ostatnie pielgrzymowanie. I tak się złożyło, że w tym czasie, kiedy tam byłam, zmarł taki senior rodziny, z którą się tam przyjaźnimy. On chorował, myśmy, nawet w czwartek, kiedy przyleciałam 14 lutego, już szłam go też razem z córką, poszłyśmy go odwiedzić w szpitalu, przez kilka dni tam chodziliśmy, aż w końcu zmarł, dokładnie 18 lutego zmarł i 19 już był pogrzeb. Tam bardzo szybko się to odbywa, no niestety właśnie w większości są tam, no, ciało jest spalone, to, no, ten cały zwyczaj było dane mi poznać, jak to się odbywa. Rzeczywiście tam są rodziny proszone do takiego specjalnego pomieszczenia. Najpierw jest takie no jakby kilkaset metrów od cmentarza, pomieszczenie, gdzie rodzina się spotyka. Potem jest przeniesienie trumny, czy właśnie przewiezienie, bo to na samochodzie jedzie, rodzina idzie na cmentarz i tam około 1,5 godziny czekają na to, żeby urnę złożyć no, w takim specjalnym, jak to się nazywa, kolumbarium. I to tego byłam świadkiem, znaczy nikt nie podchodził tam bliżej, a widziałam wysokie kominy metalowe, no i tam się odbywało no, palenie tego ciała. I potem już było przenoszone, ale to już właśnie bez udziału księdza. Ksiądz był tylko w momencie, czy było nabożeństwo, jeszcze kiedy trumna była w kaplicy takiej przy tanatorium, a potem już, że tak powiem, w sposób bardziej świecki było to, ta urna była przez syna tego starszego pana była niesiona do zamurowania. A to, akurat co jest tutaj, to są rzeźby, to nie jest akurat, to jest rzeźba, która ma, nie wiem ile lat, już nie pamiętam, to jest kilkadziesiąt chyba lat ma. Rzeźba słynnego toreadora, który zginął już nie wiem w jaki sposób, prawdopodobnie przez byka lekko poturbowanego. I ta biała postać to jest właśnie ten toreador, jego rzeźba biała, w białym marmurze, a z przodu idzie chyba żona, córka, a pozostali to nie wiem, bo tak aż tak się dokładnie nie... <clears throat> W każdym razie ostatnie pielgrzymowanie to będzie i nas też kiedyś tam gdzieś wyniosło, prawda? I trzeba się, to chodziło mi o to, żeby pokazać, że musimy się cały czas jakby na tą ostatnią drogę, na to ostatnie pielgrzymowanie <laughs> przygotować. Teraz jeszcze, ja tu w pewnym momencie wspomniałam o Santiago de Compostela. Tutaj widzicie taki niebieski prostokącik i w środku, tak, na tym prostokąciku jest żółta muszla, tak? To jest właśnie coś takiego. Ja pamiętam, jak Józiu był, świętej pamięci Józef był w Santiago de Compostela, przywiózł mi na taką pamiątkę Z taką muszlą. I takich muszli, takich właśnie takich oznakowań jest w całej Hiszpanii, bo to nie tylko ja to zrobiłam w Sewilli, przy takiej, na murze zwykłego domu znajduje się właśnie taki jakby kafelek niebieski, a może to jest kilka kafelków. W każdym razie ta żółta muszla pokazuje szlak. Tych szlaków oczywiście w Hiszpanii jest bardzo dużo, ale i w Polsce się odradzają. Między innymi zdaje mi się, że taki szlak przechodzi przez Miłosław, gdzie urzęduje ksiądz Krzysztof Redlak. Może się kiedyś wybierzemy tam, nie wiem, nie chcę tak za dużo tak uprzedzać. W każdym razie
I przez Mogilno.
i przez Mogilno i jeszcze nie Rywałt, tylko tam gdzie się Matka Boża ukazała, gdzie myśmy były, pamiętasz, Krystyna, na takich rekolekcjach.
Gietwa.
Gietrzwałd, tak? Tam idzie od północy, to idzie rzeczywiście i przez Mogilno, czyli ksiądz Panasiuk Andrzej i potem ksiądz Krzysztof.
Nie. Ksiądz Zenon Lewandowski.
Co to? Nie, nie, ale tak mówię, bo tak akurat, wiesz, brat księdza Krzysztofa Panasiuka, a potem Miłosław. No i teraz największy pielgrzym naszych czasów, to chyba tu rozpoznajemy, Jana Pawła II, Benedykt XVI też pielgrzymował, chociaż pewnie już takich sił nie miał. Może aż tak nie przepadał, bo to jest zupełnie inny styl życia. No a teraz będziemy mieli jeszcze jednego nowego, kolejnego papieża i pewnie wszyscy musimy się modlić, żeby to był dobry papież, działał dla dobra Kościoła, dla dobra katolików, chrześcijan całego świata, bo to jednak misja takiego papieża jest szersza niż tylko zajmowanie się Kościołem, prawda? I teraz po co ja za chwileczkę powiem? O, dziękuję za uwagę.